Zaskocz klientki efektami, które przerosną ich oczekiwania z 20 produktami wyselekcjonowanymi przez ekspertów o skuteczności potwierdzonej badaniami. W pielęgnacji twarzy liczy się precyzja i zaawansowane składniki aktywne. Sprawdź New Skin ID, stymulator komórkowy zawierający kompleks aktywnych czynników wzrostu, aminokwasy, ekstrakty roślinne, kwas hialuronowy i bezzapachowy wyciąg z cebuli. New Skin ID zda egzamin w opracowywaniu blizn, a także w redukcji rozstępów. Biopolimerowa baza produktu promuje przenikanie peptydów kwasu hialuronowego oraz ekstraktu z cebuli, które stymulują komórki do wzrostu, podziałów i różnicowania się. Combo Peptide Peel to całoroczny peeling z peptydami i natychmiastowym efektem napięcia skóry. Gęsta formuła produktu pozwala na nałożenie go na górną część powieki oraz na wprowadzenie go za pomocą mezoterapii mikroigłowej. Zawartość kwasu mlekowego i glikolowego stymuluje skórę do produkcji kolagenu i elastyny, a arginelina hamuje intensywne kurczenie się mięśni twarzy. Dlatego Combo Peptide Peel zapobiega tworzeniu się zmarszczek mimicznych. Zestaw ampułek do skóry dojrzałej z wyselekcjonowanymi substancjami aktywnymi to odpowiedź na potrzeby skóry dojrzałej. Formuła tego produktu zawiera jaskółczą ślinę, źródło silnych przeciwutleniaczy, śluz ze ślimaka, bogaty w cenne substancje, takie jak naturalna alantonina, proteiny, witaminy, mukopolisacharydy, kolagen i elastyna. Jad węża, czyli peptyd modelowany na składnikach jadu żmij. Większa pojemność ampułki pozwoli na wykonanie zabiegu także na szyi i dekolcie, a uniwersalna formuła produktu pozwala na przeprowadzenie zabiegów z wykorzystaniem urządzeń kosmetycznych do mezoterapii mikroigłowej, bezigłowej, a także ultradźwięków. Wyróżniona przez ekspertów Clareny i jako produkt o natychmiastowym efekcie pielęgnacyjnym, maska w formie musu z egzosomami i senolitykami, która zmienia konsystencję na oleistą, sprawdzi się podczas masażu twarzy. Maska zapewnia długotrwały poślizg, dzięki któremu możesz wykonać w gabinecie egzosomalno-senolityczny masaż Kobido, a także inne masaże twarzy. Zawarte w Exopep kompleks roślinne egzosomy i neuropeptyd przenikają do skóry właściwej, pobudzając syntezę kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Snail Gel Mask to żelowa maska o lekkiej konsystencji, która sprawdzi się po intensywnych zabiegach oraz do ukojenia skóry po oparzeniach posłonecznych. Zawiera naturalny surowiec otrzymywany poprzez ekstrakcję śluzu ślimaka, który pobudza regenerację, niweluje blizny oraz wspomaga przywrócenie prawidłowej struktury skóry. Sensi for Calmina hamuje uczucie pieczenia, swędzenia i gorąca, dając ukojenie podrażnionej skórze. Ruby Lift, czyli ekspresowy zabieg bankietowy, to usługa oferująca natychmiastowy efekt glow i wygładzenia. Ruby Lift sprawdzi się nie tylko na skórze dojrzałej. Możesz wykonać go każdej klientce, która chciałaby przedłużyć trwałość makijażu przed ważnym wydarzeniem lub oczekuje wyraźnego rozświetlenia cery. Wejdź na clarena.pro lub zadzwoń, aby zamówić profesjonalne kosmetyki do twarzy do swojego salonu.
Pomożemy Ci rozwinąć ofertę zabiegów podologicznych dzięki specjalistycznym liniom kosmetycznym kierowanym dla profesjonalistek. Wybierz Soft Pedicure Gel, żel do pedicure, który ułatwia pracę poprzez szybkie i skuteczne zmiękczenie zrogowaciałego naskórka. Możesz go zastosować jako przymoczek celem precyzyjnego zmiękczenia grubszej warstwy zrogowaciałego naskórka. W składzie znajduje się m.in. wodorotlenek potasu, substancja silnie zasadowa o właściwościach zmiękczających i keratolitycznych. Collagen Nail Strong Serum, szybko wchłaniający się produkt o lekkiej konsystencji do codziennego stosowania. Wysoka zawartość kolagenu wzmocni i wesprze odbudowę paznokci u Twoich klientek, a zwłaszcza tych osłabionych po zabiegach hybrydowych lub po kuracji chorobowej. Dodatek olejku herbacianego sprawia, że produkt ma właściwości antyseptyczne. Zeolit Foot Cream to krem przeznaczony do intensywnej pielęgnacji zrogowaciałej i pękającej skóry stóp. Szybko się wchłania i jest polecany dla diabetyków, a wygodna pompka ułatwia dozowanie produktu. Zawarty w składzie zeolit minimalizuje objawy nadmiernego rogowacenia, działa przeciwdrobnoustrojowo i zapobiega nawrotom niedoskonałości. Skutecznie pochłania pot, wilgoć i sebum. Charakteryzuje się działaniem matującym i oczyszczającym, a ponadto hamuje powstawanie nieprzyjemnego zapachu. Rich Foot Ointment, żywiczna maść do stosowania na skórę celem szybszej regeneracji dzięki wysokiej zawartości olejków i wosku. Ten produkt chroni przed przesuszeniem i zapobiega pękaniu skóry stóp i łokci. Zawartość lanoliny znakomicie natłuszcza oraz nawilża skórę, co umożliwia przedostanie się składników odżywczych zawartych w kosmetykach do najgłębszych warstw skóry. Sprawdź ofertę profesjonalnych kosmetyków podologicznych, odwiedź sklep clarena.pro lub zadzwoń. Jako specjalistka od pielęgnacji ciała w Clarena proponuję Iceland Slim Bandage, czyli zabieg modelowania sylwetki za pomocą profesjonalnych bawełnianych bandaży i aktywatora. Zawarte w aktywatorze wyciągi z alg morskich silnie odżywiają skórę i mają zdolność do głębokiego oczyszczania oraz napinania skóry. Efekt poprawy kondycji skóry Twoje klientki zobaczą już po pierwszym zabiegu. Face and Body Sensi Depil Oil to wielofunkcyjny olejek łagodzący przeznaczony do pielęgnacji skóry po otarciach, goleniu, regulacji brwi oraz po depilacji twarzy i ciała. Wysoce naturalny produkt o dużej wydajności, nie wymagający zmywania. Sprawdzi się u kobiet i mężczyzn potrzebujących ukojenia po goleniu twarzy, ciała lub okolic intymnych. Zanzibar Peeling na bazie cukru doskonale przygotuje skórę przed zabiegami, ale także przed opalaniem. Zawarte w składzie Perfect Body Complex, ekstrakt z nasion awokado oraz nieprażone masło shea zapewniają redukcję celulitu, ujędrnienie skóry oraz zmniejszenie widoczności rozstępów. Ten peeling sprawdzi się do zabiegów na ciało jako etap przygotowania skóry przed zabiegami aparaturowymi, a także w domu jako element pielęgnacji antycelulitowej. Lafayette Body Cream to balsam, który nawilży skórę wrażliwą i skłonną do atopii. Lekka, dobrze wchłaniająca się konsystencja sprawdzi się do pielęgnacji skóry po zabiegach oraz opalaniu. Zawarty w składzie kompleks roślinnych komórek macierzystych pozyskiwanych z wyselekcjonowanych szczepów czerwonych winogron stymuluje procesy metaboliczne, przyspieszając regenerację naskórka i syntezę włókien podporowych skóry właściwej. Slim Body Cocktail, czyli koktajl przeznaczony do zabiegów ujędrniająco-wyszczuplających na ciało. Koktajl długo pozostaje na skórze, umożliwiając komfortowe wykonanie zabiegu za pomocą mezoterapii bezigłowej. Zawartość kofeiny stymuluje mikrokrążenie. Koktajl skutecznie ujędrnia i redukuje widoczność celulitu i obrzęków. Bali Massage Oil z dodatkiem oleju ze słodkich migdałów sprawdzi się do masażu twarzy i ciała, zapewniając długotrwały poślizg. Silnie nawilża oraz wygładza skórę. Dodatek olejku z jaśminu nie tylko pobudza zmysły, ale także poprawia elastyczność i sprężystość skóry, przywracając jej naturalny blask. Zamów produkty do ciała wyselekcjonowane dla swojego salonu na clarena.pro lub przez telefon. Jako ekspert Clareny wybrałam dla Ciebie top 3 najlepsze kosmetyki na lato. Hydro Deep Intense Serum to skoncentrowane serum dla skóry suchej i odwodnionej oraz wymagającej intensywnego nawilżenia i regeneracji. Połączenie kompleksu Ectocer oraz kwasu hialuronowego zwiększa elastyczność skóry oraz zapewnia głębokie nawilżenie. Naturalna inulina działa prebiotycznie, wspiera mikrobiom i równowagę hydrolipidową, a alantonina w połączeniu z betainą silnie łagodzi podrażnienia, w tym posłoneczne. Uniwersalna formuła pozwoli Ci wprowadzić serum za pomocą mezoterapii mikroigłowej, bezigłowej lub ultradźwiękami. Hydro Intense Gel Mask to maska o lekkiej, żelowej konsystencji dla skóry suchej i wymagającej regeneracji. Idealna nie tylko w sezonie letnim, ale też po intensywnych zabiegach, po których skóra wymaga ukojenia. Połączenie kompleksu Ectocer oraz kwasu hialuronowego nawilża i regeneruje skórę. Ekstrakt z wąkotki azjatyckiej regeneruje, koi podrażnienia i wzmacnia naczynia krwionośne.
Analiza laboratoryjna składnika obecnego w kosmetykach z linii Hydro ECC wykazała, że już ich miesięczne stosowanie
Poprawiło nawilżenie skóry aż u 86% probantów, zwiększyło jędrność u 85%, a elastyczność u 92% badanych. Spowodowało redukcję zmarszczek u 93% kobiet poddanych analizie, a ponadto aż u 100% probantów zaobserwowano wygładzenie struktury skóry. Zamów najczęściej wybierane produkty na lato na clarena.pro. Zaufaj naszym ekspertom i zamów wyselekcjonowane przez nich kosmetyki profesjonalne. Odwiedź nasz sklep online clarena.pro lub skontaktuj się z nami.